Jesteś w trasie koncertowej cały czas. Czytałem recenzje i idzie ci świetnie, przynajmniej według dziennikarzy. Ja nie miałem okazji jeszcze być.
No to wpadaj, jeszcze jest parę miast, także musisz pojechać, co prawda zrobić wyprawę, <laughs> ale
Koniecznie muszę wpaść, ale tak zastanawiam się, jak w natłoku obowiązków, tego wszystkiego, co się dzieje w swoim życiu, kiedy masz czas pisać muzykę i skupić się na tym, no bo to jest naprawdę proces, który wymaga kontemplacji i spokoju.
wiesz co, to są niezliczone godziny w studio, niezliczone czasem nawet i litry wina. <laughs> Jeżeli chodzi o takie, wiesz, pobudzanie kreatywności, śmieję się oczywiście, nie jest tak, że tylko w ten sposób, ale ja jakby kreatywną pracę zostawiam trochę teraz na później. Wiesz, rok temu tak naprawdę płyta została stworzona i jakby zamknięta i teraz te koncerty i festiwale i trasa koncertowa, wiesz, to się wszystko rozciąga w czasie. Natomiast muzykę, wiesz, to pisałam przez ostatnie kilka lat. Natomiast teraz też siedzę w studio, raz bardziej intensywnie, raz mniej, bo teraz mam dużo właśnie takich rzeczy jak A, trasa, B, występ tutaj, to wszystko jest czasochłonne, więc nie mam tak, wiesz, dużo przestrzeni w głowie, żeby się właśnie skupić, usiąść, zamknąć studio, a jednak to jest mega potrzebne i mam zamiar zrobić to teraz pod koniec grudnia i na początku przyszłego roku, że po prostu, wiesz, odcinam się i pracuję. Chociaż też nie będzie lekko, bo zaczynam spektakl <laughs> w Garnizonie Sztuki. Nie mogę jeszcze powiedzieć dokładnie, co to będzie, ale będzie to spektakl dwójkowy, dramat.
Mhm. Mówiłaś niedawno, że skupiasz się na muzyce, ale jednak tego aktorstwa nie odpuszczasz.
Nie, w momencie, kiedy coś jest dla mnie rozwojowe, a jednak teatr jest rozwojowy i traktuję to, wiesz, właśnie czysto w taki sposób, że a jako przygoda, dwa jako po prostu świetną naukę, bo gram z niesamowitym aktorem, ale nie mogę jeszcze zdradzać z którym, ale jak się dowiecie, to na pewno no, będzie to jakieś takie miłe zaskoczenie. Natomiast mimo wszystko muzyka jest tutaj dla mnie numer jeden.
W mediach w ogóle trwają dyskusje i też się różne osoby wypowiadają, czy ty jesteś dobrą aktorką, czy nie. Przypuszczam, że nie obchodzi cię to szczególnie, po prostu robisz swoje, ale jakbyś miała określić takie trzy cechy dobrej aktorki, czym powinna się charakteryzować dobra aktorka?
Wiesz co? Przyjdź do mnie na spektakl, bo ten spektakl wiele wyjaśni i wiele odpowie na twoje pytanie, bo jest w dużej mierze również o tym. Teraz zostawię, owieję to taką tajemnicą, może zachęcę do przyjścia do teatru.
Na pewno, ja uwielbiam chodzić do teatru, na pewno zobaczę cię w tym spektaklu, ale tak teraz, wiesz.
<laughs> Tam znajdziesz, tak, tam znajdziesz wszystkie odpowiedzi.
Mhm. No tak, ale jak ty reagujesz na takie słowa, które się gdzieś tam przewijają w sieci?
Krytyki?
Tak.
Ja bardzo lubię konstruktywną krytykę, a szczególnie lubię, kiedy ktoś przyjdzie na, nie wiem właśnie, czy mój koncert, czy sztukę, czy cokolwiek i wtedy się wypowie. A wiesz, jeżeli ktoś ma do mnie jakiś problem, no to To jest jego problem, nie? Ja staram się być jak najlepszą wersją siebie i nie wszystkim muszę pasować po prostu.
A z czyim zdaniem się liczysz? Czy masz jakieś takie szczególne autorytety, które są dla ciebie wyznacznikiem?
Są to osoby, z którymi, po pierwsze, osoby mi bliskie, moja rodzina, moi przyjaciele, którzy też mają cięty język i nie słodzą mi, tylko mówią szczerze, co myślą.
Dobrze takich mieć.
Wiesz, mam też paru takich swoich mentorów, natomiast krytyka takich ludzi, którzy w ogóle dla mnie nic nie znaczą, nie boli mnie aż tak bardzo. Wiem, do czego pijesz, nie chcę ci dawać tego <laughs> clickbaitu. <laughs>
Nie, nie, nawet nie do konkretnej sytuacji, tylko jest takich wypowiedzi sporo i wiesz, to jest w ogóle poza tobą, przypuszczam, masz inne, ważniejsze rzeczy.
Ja robię swoje, tak wiele już w życiu projektów zrobiłam, tak wiele się już naudowadniałam, że trochę zeszła mi ta presja udowadniania. Nie potrzebuję już tego, już swoje zrobiłam, a teraz zostaje mi tylko bawić się tym.
A jak masz chwilę wolnego w końcu, czasami, to co robisz, żeby tak totalnie się odciąć, oderwać i tak ekspresowo odpocząć?
Ekspresowo odpocząć. Znaczy takie jakieś moje, nie wiem, triki na chwilę wytchnienia, no to na pewno właśnie ja lubię bardzo ćwiczyć, joga, medytacja, chodzę na masaże. Uważam, że masaże są bardzo potrzebne dla osób, które zresztą dużo fizycznie też pracują, a ja jednak dużo się ruszam na scenie i tak dalej. No a tak to najważniejsze tak naprawdę jest gdzieś tam się wyjechać, to jest najlepsza odcinka, bo w Polsce nie mam za bardzo jak pojechać do spa i odpocząć, bo jestem zazwyczaj, wiesz, małpką w zoo. <laughs>
Zbyt rozpoznawalna, żeby odpocząć w takich polskich warunkach.
W sensie, no, ja bardzo lubię w ogóle odpoczywać w polskich warunkach i zazwyczaj jak już gdzieś w Polsce, to sobie wynajmuję jakąś chatkę gdzieś w górach czy na Mazurach. Takie raczej miejsca jak spa i tak dalej nie są dla mnie za dobre, bo właśnie wszyscy gdzieś tam mnie kojarzą. Co jest miłe, ale no nie da się odpocząć, więc po prostu lubię wyjeżdżać sobie gdzieś w tropiki albo gdzieś po prostu daleko stąd.